Ja? W tym filmie przejdziemy sobie kolejny stage Supreme Magnificent Battle i to będzie tym razem kontra Android siedemnaście i osiemnaście, więc mamy odrobinę większy power up tutaj a, i będziemy próbowali przejść ten stage. Ja zaraz zrobię team i się widzimy. No i dobra, możemy zaczynać. Mamy optymalne rotacje nawet. Więc mamy Evolution Vegeta z U I Goku. No i Beasta w drugiej rotacji. E, możemy zaczynać, weźmiemy sobie to w taki sposób. Mogę dać U I więcej do unikania. Szkoda, że Vegeta nie ma właśnie tych ataków tutaj z Beasta, ale Beast jak wejdzie do, do drugiej fazy, to przynajmniej będzie miał już tego aktywa gotowego. No a w poprzednim odcinku wspomniałem o tym, że pozostała ilość stage'y, jakie zrobimy tutaj, e, będzie właśnie tym teamem albo czymś podobnym. E, I to nie tak, że uważam, że dla przykładu wszystkie inne teamy są słabe, bo nie są. E, na przykład Artificial Life Rounds, który robiłem, ja go bardzo chwaliłem ze względu na to, ile ma damage reduction. Minus jest taki, że akurat pod, pod ten event Supreme Magnificent Battle e, Universe Survival Saga większość stage'ów tutaj mają po, po dwa T, po dwa stage akurat. E, po dwie fazy, no, przepraszam. I to jest mój problem generalnie, ponieważ ten cały damage, ten cały build-up jest bardzo, bardzo stromy. Tak wcześniej mówiłem, y, Roshi na przykład y, półtora miliona nagle ma dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Y, Zostawimy sobie to tak. I A G L Kula tutaj. Wcześniej w slocie Gun miałem U I Goku, ale go wyrzuciłem, ponieważ jest za K O teamu i nie unikał. Mówię to zaufanie. Mówię, że nie ufam, powiedzmy, to postacia, postać, postacią z damage reduction. Kurde, godzina dziewiąta, ja już plączę język. Yy, Nie ufam postaciom z damage reduction, a ja na przykład ufam takiemu U I Goku. No tak mu zaufałem, że po prostu zmieniłem sobie, yy, wymieniłem go sobie z teamu.
No i na przykład chciałbym takiego, e, takie Artificial Life Forms wziąć na stage z Gohanem i Piccolo. Ale Gohan ma siedemset pięćdziesiąt tysięcy ataku, dwa miliony z super ataku. I bardzo szybko przechodzimy do kolejnych faz po prostu. E, jak stoimy z defem? E, wolę wsadzić Evo Vegeta chyba w pierwszy slot i pięćdziesiąt procent damage reduction przyjąć. Bo jestem pewien tego, że tu możemy mieć problem właśnie z superatakami siedemnastki, osiemnastki, tylko dlatego, że oni potrafią sealować. Yy, tutaj w atak od Goku chcę Trunksa. Okej, no i tu mamy super atak. Ale siedemdziesiąt procent damage reduction. No, jeszcze tutaj jest ten super atak Goku, no to Fritura już. Trunks sobie przeżyje. No i na przykład chciałbym właśnie, mówię, takie Artificial Life na przykład wziąć na Gohana, ale patrząc po tym, ile mają damage'a właśnie te fazy, czy jestem pewien, że ja chcę wziąć po prostu Artificial Life Force pod to? Jeszcze okej, gdyby typ e, super ataku był, nie wiem, Melan, to bym wziął sobie po prostu Gammę jeden tam. Ale pewnie może z dwa razy spróbuję tym Artificial Life Force, może zobaczycie w następnym filmie właśnie ten team, jeżeli się uda. No dobra, leci redirect z mojego Beasta, ponieważ chcę Beasta Frienda sobie zostawić. Weźmiemy sobie tę kulę. Tutaj Kaioken Evolution dostaną te i to. No i kolejny super atak. Chciałem powiedzieć, że no way nie zrobili, a tutaj jednak jest.
Zarówno Seal, jak i Stun w tej grze są bardzo zjebanymi mechanikami, jeżeli da się je przeciwnikowi. Całe szczęście chyba w stage'u szóstym oraz siódmym nie ma żadnego stuna, o ile dobrze pamiętam. Aż sobie zobaczę z ciekawości. A czy stage piąty i szósty, nie szósty i siódmy. A nie, cofam to. Yy, Android siedemnaście ma yy, akurat na stage'u szóstym, a na stage'u piątym nie ma nikt. No to co, używamy sobie standby skilla i active skilli pozostałych postaci. Zrobimy to tak, wrzucimy U I w pierwszy slot, Evo w drugi slot i gammę sobie zjedzą tę kulę. Dobra, unik. Ja mam, <laughs> ja mam problemy z zaufaniem, jak widzicie. No, ale na szczęście poszło. No i tak właśnie wyglądał Supreme Magnificent Battle Stage z Android siedemnaście i osiemnastką. Nie jest trudny, ale uważam to za, za ciężki, za ciężki stage do no itemowania, szczególnie że mamy tylko dwie fazy. Okej. Okay. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Do następnego filmu, trzymajcie się, cześć.